Wstawianie tabeli. Najpierw zaopatrzymy się w pasek tabela. Wybieram widok, paski narzędzi, tabela. Chcąc osadzić tabelę na stronie, warto przygotować w odpowiedni sposób miejsce. Najlepiej w poszczególnych akapitach pozbyć się formatowania. I teraz można przystąpić do rysowania wstępnego projektu tabeli. Wybieram przycisk tabela, naciskam go, klikam go raz lewym przyciskiem myszy i mogę określić liczbę kolumn bądź wierszy. Innym rozwiązaniem jest wybranie strzałki w dół, gdzie mogę wyrysować niejako ręcznie kształt pożądanej tabeli. Po zwolnieniu przycisku tabela jest już gotowa. Teraz można przystąpić do modyfikowania tabeli. Łapiąc lewym przyciskiem myszy mogę przesuwać poszczególne wiersze i kolumny. Po zaznaczeniu grupy kolumn mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy, wybrać kolumna, rozłóż równomiernie. Na podobnej zasadzie mogę porozciągać wiersze, zaznaczyć, wybrać prawym wiersz, rozłóż równomiernie. Kolorowanie wierszy. Stając obok tabeli pojawia się kursor w kształcie czarnej strzałki. Po kliknięciu mam zaznaczony wiersz. Mogę wybrać odpowiedni kolor. Formatowanie tekstu w wierszu. Po zaznaczeniu wiersza można wybrać układ.
Formatowanie krawędzi tabeli. Zaznaczam tabelę, klikam prawym przyciskiem myszy, wybieram opcję tabela, na zakładce krawędzie określam, czy to są krawędzie tylko zewnętrzne, czy zewnętrzne i wewnętrzne. Wybierzmy zewnętrzne. Wybieram styl linii, jej szerokość, a także na przykład kolor. Potwierdzam. Zewnętrzna krawędź została zmodyfikowana. Zaznaczone komórki można podzielić. Wybieramy opcję podziel komórki. Ustalamy, na ile części i w jakim kierunku. OK. Wybierzmy następne. Podziel komórki, tym razem pionowo na 3. OK. Komórki można także scalać. Zaznaczam komórki i wybieram scal komórki. Chcąc uniknąć przenoszenia tabeli na kolejną stronę przy dodawaniu na przykład wierszy, warto po zaznaczeniu tabeli i wyborze wiersz zabrać zaznaczenie zezwalające na łamanie wierszy pomiędzy stronami i kolumnami, a następnie wybierając wiersz wybrać rozłóż równomiernie. Teraz możemy na przykład dodawać kolejne wiersze. Mamy na przykład na pasku tabela wstaw wiersz. W podobny sposób możemy dodawać kolumny, a także je usuwać. Oczywiście później można równomiernie rozłożyć kolumny. Wybieramy kolumna, rozłóż równomiernie. W identyczny sposób można usuwać wiersze. Zaznaczamy wiersz. Sumowanie w obrębie tabeli.
Staję w komórce, w której ma być policzona suma. Klikam znak sumy i obrysowuję komórki, które mają być sumowane. Na koniec naciskam Enter. Suma została policzona. Optymalizacja tabeli. Zaznaczam tabelę. Wybieram Optymalizuj, wysokość i podobnie szerokość. No akurat to rozwiązanie nie wygląda najlepiej, więc możemy to zawsze cofnąć. Autoformatowanie tabeli. Wybieram tabela, autoformatowanie. Można wybrać więcej i dokonać przeglądu możliwych rozwiązań. Po wybraniu odpowiedniego układu wybieramy OK.